Cześć wszystkim bardzo serdecznie. W sumie tam siema, nie tam cześć wszystkim, nie jesteśmy w urzędzie. Poważnie, niepoważny z tej strony i poradniczek, myślę, że szybki, taki dwudziestominutowy, jak ustawić pług dwuskibowy do takich, do takich rzeczy, bo nigdzie nie mogłem na internecie znaleźć takiego fajnego poradnika i myślę, że powinienem to dosyć fajnie wytłumaczyć. Jako samouk jest to tylko i wyłącznie moja subiektywna opinia. I teraz tak, dla osób śpieszących się, nie chcących oglądać całego filmu, wypocim wszystkich, na sam koniec będzie podsumowanie, co, gdzie, jak, po co, dlaczego. Więc zapraszam, będzie na pewno, e, będą, będzie fajnie podzielony ekran YouTube'a po kolei, znaczy ekran, e, paseczek na dole, będziecie mogli sobie zobaczyć, będzie podzielone o danych ustawieniach. Ale do rzeczy. Cześć wszystkim po, po, po krótkiej przerwie czteroletniej. Nawet nie, niektórzy nowi nie będą wiedzieć, o co chodzi. Wcześniej nagrywałem z innego gospodarstwa, gdzie pomagałem. Filmiki poznikały, bo właściciel sobie nie życzył. W końcu jestem na swoim, ze swoim, z takim złomem, z takim złomem, na swoim kawałku pola i no do meritum. Nigdzie na internecie nie mogłem znaleźć fajnego filmu albo kogoś, kto mądrze opisałby, jak ustawić taką zemstę yy, polskiej myśli technologicznej, bo dla niektórych to nie są pługi, to są radła. No, jak się źle to ustawi, no to to radli, a nie, a nie ora, orze. Jest dzień przed Wszystkimi Świętymi. Kończę sobie pole, które zacząłem w sobotę dwudziestego dziewiątego. Orka zimowa na dwadzieścia centymetrów. Możecie podejrzeć sobie, jak to wygląda. Wyżej, niżej. Nie wiem, czy to widać na kamerze. Słońce mi świeci. I fajnie jest, cichutko, bez wiatru, ciepło. Będzie jakieś piętnaście stopni na pewno. Musiałem się porozbierać. I do meritum. Mamy taki płużek, Unię Grudziądz dwójeczkę. Już pokazuję tabliczkę. Pokażę ją troszeczkę. Nie wiem, czy widać. Jak coś, to można sobie zatrzymać filmik, doczytać. To jest oznaczenie U zero dwadzieścia jeden i na końcu jest jedynka. Czyli to ten najzwyklejszy pług był na tych odkładnicach cylindrycznych chyba, albo cylindroidalnych, ale bodajże cylindrycznych. W tym momencie założone ma odkładnicę półśrubówki. Są bardziej, bardziej są wywinięte. Może wrzucę zdjęcia, jak będę miał ochotę przy montażu. Są bardziej wywinięte, ale to nie zmienia faktu, bo ustawienie tyczy się każdego typu odkładnic, każdego typu żelazek i tak dalej. Ale tylko w gwoli ścisłości. Odkładnica półśrubowa, ścinacz półśrubowy, pierś półśrubowa, żelazko waryński. Żelazko waryński. Widzimy, jakie jest. A tu mam do porównania, wożę ze sobą stare żelazko A widzimy, jakie było. Tam musiałem mieć tak rękę rozłożoną. Tutaj jest dosłownie na długość palca, ale to mniejsza z tym. Dochodzimy do tematu. Jak ustawić taką, taką polską myśl technologiczną? Pierwszym najważniejszym aspektem, już nie mówię o tym, że ramiona muszą być tej samej długości i tak dalej, bo orając tymi sprzętami, ciapkiem, trzydziestką czy coś, to zazwyczaj każdy ma oba ramiona tej samej długości, tak samo te cięgna, te są również tej samej długości. Zacznę od może od ustawień łańcuchów. Łańcuchów, które są takie i muszą być takie. Łańcuch musi być luźno. Łańcuch jest popuszczony na maksa, bo to pług ma się rządzić swoimi prawami, a nie jeszcze być ściągnięty na łańcuchach i żeby szedł za ciągnikiem. Pług prowadzi ciągnik, nie ciągnik prowadzi pług. I teraz tak, jeżeli mamy łańcuchy popuszczone w ten sposób, no ten jest akurat napięty, bo stoi w bruździe, i, ale jak jest w ziemi, oba są luźniutkie. Zaraz to pokażę, bo odpalę ciągnik, przejadę kawałek i zobaczycie, jak on będzie w ziemi. Jak oba łańcuchy mamy popuszczone, to za pomocą tej dźwigni, czy tam pokrętła takiego większego, musimy ustawić szerokość roboczą pierwszej skiby. Jak to robimy? Pff, pff, przepraszam, komar w pysku. Jak to robimy? Jedziemy w pole. Najlepiej to sobie zmierzyć, jak wam zaraz tu pokażę, tylko wyciągnę sobie jakąś miarę. Ojejku, mamy taką miareczkę. Ja sobie ją tu rozciągnę, ciężko samemu. Zobaczcie, zmierzę sobie szerokość pierwszej, znaczy zmierzę sobie szerokość w ogóle roboczą pierwszej ski, jakiejkolwiek skiby. Jak to zmierzyć? Tu mamy tą płaszczyznę, która tworzy nam tą płaszczyznę. No i mierzymy to. O ja pierdykam, to już się tak starło tu? Dobra, nie kupujcie najtańszych płus, to tak w gwoli ścisłości. Tragedia. Ale dobra. Yy... Przykładamy sobie tak. Przykładamy sobie, przykładamy sobie tam do czubka i mierzymy sobie do tej płaszczyzny. Wychodzi nam ile? trzydzieści trzy centymetry. I mając tą informację, wiemy, że pług mamy dwa razy trzydzieści trzy centymetry, czyli około sześćdziesiąt pięć centymetrów szerokości roboczej. Co nam dała ta informacja do myślenia? Ta informacja dała nam to, że jeżeli tu mamy trzydzieści trzy, to pomiędzy od czubka pierwszej skiby do, ko-, do wewnętrza koła, do płaszczyzny wewnętrznej koła, tu również musi być trzydzieści trzy centymetry.
Ale ustawiając to, musimy mieć na uwadze bardzo ważną rzecz, że gdy będzie pług w ziemi, zresztą poznamy, że odpowiednia jest szerokość pierwszej skiby po tym, że łącznik ułoży nam się w osi ciągnika. Tak jak widzicie, on jest teraz podniesiony. Ja go troszeczkę napchnę i przy oraniu musicie mieć łącznik w ten sposób, żeby łącznik był równiutko w osi, żeby patrzał on prosto. Ciężko mi to jest teraz pokazać, jak pług nie jest w ziemi, ale widzicie, że teraz pług jest przesunięty cały jakby w prawo, bo ten łącznik patrzy tak. Łącznik musimy mieć w ten sposób, prosto za ciągnikiem. Jeżeli pług będzie w ziemi, będzie już ciągany przez ciągnik i będziemy mieli prawidłowo ustawioną szerokość pierwszej skiby roboczej, łącznik automatycznie nam się wyprostuje i da nam znać o tym, że pierwsza skiba jest prawidłowo ustawiona. Ja pokażę później jeszcze, jak to zmienić, bo teraz czysta teoria leci. Teraz mówię czystą teorię. Pokażę później, jak to wszystko zrobić w ziemi. Drugim, znaczy może już trzecią rzeczą, poza tą pierwszą skibą i łańcuchami, jest ustawienie poziomu i pionu pługa. O co chodzi? Pług, będąc w ziemi, zawsze, ale to zawsze, ma być poziomo. Rama, będąc w ziemi, nie może iść tak jak teraz idzie, tylko do podłoża musi być poziomo. Mówię o ustawieniu pługu, pługa w ziemi. Czyli będąc w ziemi musi on iść w poziomie. Tutaj ma być poziom do gruntu. Również teoretycznie, mówię czysto teoretycznie, powinien być pion pługa. Widzicie, ciągnik jest teraz w bruździe. To jest takie niemiarodajne, ale ciągnik jest teraz w bruździe, jest przechylony, tak? Ale pług jest w powietrzu i jak jest do ziemi? Jest pionowo. I teraz zawsze starajcie się mieć pług pionowo, ewentualnie lekutko pochylony w oranę. Lekutko pochylony, bo on wtedy będzie wam lepiej krył. I na orkę siewną, letnią, wiosenną, zwał ją jak zwał, pochylcie sobie lekko pług w tamtą stronę, bo wam będzie wam lepiej przykrywał. Potrzebujecie mniejszej prędkości, żeby zrównać pole do równego. Na orkę jesienną, zimową, przedzimową, zwał to jak zwał, postawcie sobie pług w pion po to, żeby redlił wam takie kolejny, nie? No i również, ale nie stawiajcie go zaś w drugą stronę, bo wam nie będzie przykrywał resztek pożniwnych. Jak ustawić poziomowanie i pionowanie pługa? Tą śrubą. Ta śruba odpowiada za poziomowanie, e, za pionowanie słupicy. Nie ustawiamy nigdy ramionami. Ramiona mają być na tej samej wysokości, czyli to skręcone na maksa, tutaj to w tym ostatnim oczku i wtedy dopiero regulujemy sobie to tą śrubą, oczywiście jak pług jest w ziemi.
Zaraz odpalę ciągnik, przejadę kawałek, znowu zgaszę i pokażę Wam, o co mi chodzi z tymi ustawieniami. Chyba o kółku nie muszę wspominać, że regulujemy sobie roboczo, głębokość roboczą góra-dół i nawet od tego polecam zacząć, wyregulować sobie głębokość roboczą, bo później jak ustawimy sobie cały pług poziom pion, to po wpuszczeniu głębiej w ziemię może nam się to trochę popierniczyć, ale może, a nie musi. Jeszcze jak sprawdzamy szeroko, głębokość pracy pługa, to też chyba nie muszę mówić, ale powiem, mamy taką miareczkę fajną. Mamy sobie tutaj darń, którą, znaczy darń, czyli ściernicho nasze, no i miejsce, w którym jedzie pług. Kładziemy sobie stopę na równo z darnią, tylko tak, żeby nam się tu nie obsypało. Też nie wykopujemy dołka. No i mierzymy sobie. No i jeżeli mierzymy, no to widzimy, że jest tam dziewiętnaście czy tam dwadzieścia centymetrów. Teraz zaraz ktoś mi zarzuci, czemu orzesz tak płytko. Taka orka nie ma sensu zimowa. Wiem, że nie ma sensu taka orka zimowa, ale zobaczcie, ja orzę na dwadzieścia centymetrów i co tu się pojawiało? Pojawia? Pioch. Tam co się pojawia wszędzie? Pioch. Mam taką ziemię i choćbym ja tu zrobił na dziesięć centymetrów, na piętnaście, to jest to i tak wyorzę piasek, i tak wyorzę piasek, bo na środku tam mam taką górkę niepotrzebnie zrobioną. Ja ją zrobiłem przez przypadek, bo wyznaczyłem sobie środek pora, a nie zwróciłem uwagi na starą bruzdę po poprzedniku. Orałem bardzo, bardzo płytko, bo dziesięć centymetrów, dlatego po środku tam mam nieprzykrytą gorczycę, ale to już mniejsza z tym. Orałem bardzo płytko, bo na dziesięć centymetrów i tak wyszedł piasek. Mam taką klasę ziemi, mam taki piasek i nic z tym nie poradzę. Dobra, przerywam. W, odpalę ciągnik, wsadzę pług do ziemi, przyjadę kawałek i zobaczycie ustawienia pługa w ziemi. Dobra, powracamy, wyście nie stracili ani chwili. W tamtym miejscu żeśmy stali, przejechałem taki odcinek dziesięć metrów testowy. I zobaczcie to, o czym mówiłem, czyli pierwsze, to o czym wspominałem, to szerokość skiby ustawiona jest odpowiednio, bo łącznik mamy w osi ciągnika. Pokażę to bardziej od tyłu. Zobaczcie, jak mamy łącznik usadowiony. Widzicie? Jest oś ciągnika. Łącznik patrzy w oś ciągnika. On nie jest, nie jest, no to może to pokażę trochę inaczej. Tu sobie damy zawleczkę. Łącznika nie możecie mieć. Hmm. Trochę mi to będzie ciężko samemu pokazać, ale już nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Już, już pokazuję. Łącznika. Jeżeli łącznik będziecie mieli w ten sposób, to ta orka nigdy wam nie będzie wychodziła. Będzie was ciągło w orane bądź niewyorane. Tak samo w drugą stronę. Jeżeli łącznik będziecie mieli w ten sposób, To też jest błąd. Jest to karygodny błąd, bo wtedy najczęściej, zwróćcie sobie uwagę na starsze pokolenie, chociaż wy może też, ale nie chcę osądzać po prostu. Zwróćcie sobie uwagę, że jeżeli ktoś ma tak ustawiony łącznik, z automatu musi mieć ściągnięty tamten łańcuch, bo zaczyna mu pług ten, tamten i zresztą ten. Zaczyna mu pług wyciągać albo w orane, albo w nieorane. Albo jest jeszcze bardzo częsta y, taka jakby zła praktyka starszych ludzi, że te pługi rozstawiają sobie na mak, one je tak sk- aż skosują, żeby ten pług brał jak najwięcej, żeby ta robota szła jak najszybciej. Żeby też nie orać trzydziestu arów cztery godziny czy pięć godzin. No i, to, i chociaż i tak się orze trzy godziny, trzy ary, trzydzieści arów. Ale o co chodzi? Yy, co ja pieprzę? Yy, mniejsza z tym, nie słuchajcie, tego poprzedniego zdania nie było. Łącznik musi być w centrum. Jeżeli będziemy mieli łącznik w centrum, czyli tak jak jest u mnie tutaj, już wam pokazuję, tylko ciężko jest to jedną ręką zrobić. Muszę telefon na chwilkę odłożyć. Zapnę sobie go na gotowo. Jeżeli mamy łącznik w centrum, czyli widzimy, jest oś ciągnika, jest kierownica, mamy ten, y, tu kiedyś w dwadzieścia osiem był bagnet czy wlew oleju, nie? Jest, idzie centrum i jest oś pługa. To, to daje nam we znaki, że mamy dobrze ustawioną szerokość pierwszej skiby i pierwsza skiba bierze nam tyle samo, co druga skiba. I nie mamy sytuacji, że mamy pierwszą skibę, drugą skibę i że tu jest, tu jest górka, tu jest mniejsza i ponownie dalej jest górka, to wtedy tu by była, tu by była normalnie, tu by była, tu by była górka, tu by był dołek, górka, dołek, górka, dołek. Nie. Każda skiba bierze nam tyle samo, co widać po polu. Jak to mamy poprawnie ustawione, łańcuchy mamy luźne, to również tyczy się to bruzdy. Zobaczcie, jak wygląda bruzda. Pole mam strasznie powichrowane, góra dół. Tu widzicie kawałek górki. Widzicie tam w oddali kominy budynku dwupiętrowego, dwurodzinnego. Tam. Więc zobaczcie, jaka różnica wysokości jest pomiędzy jednym a drugim. Widać połowę koron drzew i tak dalej. A zaś z drugiej strony widać stałe drzewa, bo znowu jest górka. Także teren jest zróżnicowany, a bruzda wygląda cały czas tak samo, prosto. Jeżeli również, jeżeli mamy ustawiony poprawnie łącznik, trzymamy prosto koła. Nie ściąga nam ciągnika, jesteśmy tylko zmuszeni do tego, aby ten ciągnik podnieść pług Przestawić go na drugą stronę, wrzucić blokadę czy tam co innego i po prostu puścić kierownicę i on może jechać sobie. Czy to jest z górki, czy to jest pod górkę, on i będzie jechał cały czas tak samo. Jeżeli nie, no to wiecie dobrze, o czym mówię, koła skręcone w lewo, ciągniemy go wtedy w nieorane, bo nam ciągnik wypycha w bruzdę, jak tylko puścimy kierownicę. A tak, święty spokój, przyjemna orka, nie męczymy ciągnika, mniejsze spalanie, mniej gazu. Ja tu jadę na pół gwizdka, ja tu jadę na tysiąc dwieście do tysiąc trzysta obrotów. Jest wszystko przykryte. Takie ściernisko. Z drugiej strony zaraz pójdziemy, pokażę, jest wszystko przykryte. Jakie są piękne kopki usypane. To już mniejsza z tym. Drugie, czy tam trzecie, co mówiłem, to jest poziomowanie i pionowanie pługa. Już pokazuję i objaśniam. Widzimy pług, to co mówiłem. Pług jest poziomo, czy inaczej równolegle do ziemi. Cała jego rama jest równolegle do ziemi. Powoduje nam to równomierne zużywanie się elementów roboczych na obu skibach, jak i równomierne oranie. Bo jeżeli byśmy mieli ją pochyloną do tyłu, to tylna skiba byłaby agresywniej ustawiona, przednia mniej agresywnie. Wtedy nie dosypywała nam przednia skiba odpowiedniej szerokości roboczej, robiłaby nam dołek, a tył by sypał jak wściekły, nie? I na odwrót to samo. Następną rzeczą, no to jest to pionowanie, to co mówiłem, czyli starajcie się mieć pług utrzymany w pionie. No ja mam, nie jest to idealny pion, jest on lekko przechylony, bo już mi się tego nie chciało ustawiać, ale tak, wykonując orkę zimową, starajcie się mieć go ustawionego jak najbliżej pionu, bo wtedy usypuje wam fajne kupki, chyba że jesteście innego zdania, pochylcie sobie go minimalnie w stronę oranego, będzie on wam lepiej rozkruszał ziemię i no i będzie to lepiej wyglądało i będzie wszystko lepiej przykryte, jakbyście mieli dużo tutaj darni. To są, no i z powrotem ten pochylenie regulujemy sobie tą śrubą. Ramiona są nieruszalne. Nie dotykamy ramion w ogóle. Nie ruszamy, nie dotykamy. One są nie do tego. No i to jest wszystko. Zobaczcie sobie, tu mamy, przejdę się w sumie tak, pokażę wam resztę tego wszystkiego. Tu mamy ściernisko takie po tatarce, wysokie za, za kostkę, jak widać. Kombajnista kosił wysoko, bo była bardzo wcześnie koszona tatarka i były jeszcze zielone łodygi u dołu. Nie chcieliśmy tego przepuszczać przez bęben, przez klawisze takiej tej masy zielonej, dlatego kazałem kosić wysoko, żeby się kombajn tam nie popierniczył czasami.
I zobaczcie sobie, jak, jak ta orka wygląda od samego początku. To, o czym mówiłem, ten piasek wyorany. Tu jest ta górka, którą bardzo płytko orałem, dlatego widać gdzieniegdzie gorczycę i tu zresztą mi brakło oprysku na to. Dołek, który niepotrzebnie zrobiłem, bo tego będę musiał jakoś na wiosnę ciężkimi bronami ogarnąć. I tu jest część po owsie. Znaczy tak, był owies, równy hektar owsa tu był zasiany. Później było to momentalnie podorane. Był siany łubin, gryka, tartar, tatarka, gorczyca, wyka, kostrzewa, nostrzyk. Wszystko, co znalazłem w stodole, po prostu wsiałem tu jako poplon. I takie zostało właśnie, takie coś. Zostało to opryskane później na przeciwko pyrzowi, przeciwko chwastom. Jeszcze, jeszcze rozsiane wapno magnezowo-dolomitowe bodajże to było, czy coś takiego. No i ta ziemia tu jest zupełnie inna, ona jest tu już na, napulchniona, ona już była raz ruszona w tym sezonie i ona zupełnie inaczej się już układa. Widać kopki, ale ta ziemia poprzerastana już korzeniami i tak widzicie, że wszystko jest przykryte. Tutaj to jest gówno, tutaj to nic nie rośnie. Musielibyśmy pojechać tam niżej, wtedy bym wam pokazał, jak to się faktycznie odkłada, nie? Było też trochę pyrzu, jak to w owsie, nie? No ale było opryskane i zupełnie inaczej już ta orka wygląda z tej strony, jak z tamtej strony, nie? To tylko chciałem pokazać. No trochę gdzieś tam nieprzykryte, ale tak to bardzo fajnie się kruszy ta. No i to, co mówiłem, z tej strony po tatarce to aż jest, aż się miło patrzy potem na to. Przyjdzie śnieg, mam nadzieję, że przyjdzie śnieg, albo trochę wody, trochę mrozu, powchodzi to sobie głębiej w tą ziemię. Troszeczkę ją ruszy, troszeczkę ją rozkruszy i będzie zupełnie inaczej. Jeszcze raz, żeby nie było. To jest po Unii Grudziądz. W ten sposób za trzydziestce, nie? No i tam w sobotnich sześciu godzinach pracy, czy siedmiu. Bo jeszcze w sobotę byłem pani zaorać ogródeczek taki trzydziestoarowy. Strasznie porośnięty takim kurczem, miotłą, perzem, tym wszystkim. No ale jakoś to tam poszło. No tak jak mówię, ściernisko, ściernisko takie wysokie i leci to fajnie. Podsumowanie dla wszystkich, którzy nie mają czasu tego obejrzeć albo im się nie chce. Ustawienie szerokości, najważniejsze, ustawienie szerokości pierwszej skiby roboczej. Wykonywane jest tą dźwignią, tą, czy tam pokrętłem.
Yy, ustawiamy to tak, ustawiamy to wręcz na czuja, żebyśmy mieli, jeżeli go będziemy odpowiednio kręcić w lewo i w prawo, w końcu ustawi nam się łącznik w centrum ciągnika, to znaczy, że mamy ustawione poprawną, poprawnie skibę, pierwszą szerokość, yy, ski, szerokość pierwszej skiby. Wtedy mamy poprawnie ustawioną, jeżeli mamy łącznik w centrum i on jest luźny podczas pracy. To jest wtedy ustawione dobrze. Jeżeli nie, no to trzeba to korygować. Można to mierzyć miarami i tak dalej. Pokazywałem wcześniej w filmie. Druga kwestia, łańcuchy, luz. Mu nie mogą być, ani jeden nie może być ściągnięty na maksa, czy tam gdzieś podciągnięty. Oba muszą być rozkręcone tak, żeby pług sobie chodził luźno. Zobaczcie, pług jest w ziemi, jest ściągnięty, jest wszystko luźne. Nie może być ściągnięty w żadnym wypadku. Druga najważniejsza kwestia jest to poziomowanie, pionowanie pługa. Pług ma być, to co pokazywałem wcześniej, równolegle do ziemi ramowo, czyli poziomo i w miarę ma być, jeżeli wykonujemy orkę zimową, ma być w miarę pionowo. Jeżeli wykonujemy orkę wiosenną, lekko pochylmy, ale lekutko pochylmy sobie pług w oranę. No i głębokość pracy, to raczej nie muszę mówić. Ramiona, na nich nie regulujemy pionu poziomu, regulujemy pion, pion pługa regulujemy tą śrubą, tylko i wyłącznie tą śrubą, wkręcając bądź rozkręcając ją. Wykręcając bądź wkręcając, tylko i wyłącznie. Działa nam na zasadzie dźwigni, dźwigni obrotu. Wkręcając, pług nam się, kładzie nam się cała ta oś obrotu i podnosi nam pług, wykręcając, pionuje nam tą część i opada nam pług. I tyle. Najważniejszy aspekt to jest, żeby wam łącznik szedł w osi i luźne łańcuchy. Reszty jak nawet nie ustawicie, to to będzie jakoś orać, ale łącznik ma być w osi. To jest wszystko na ten temat. Nic tu więcej nie trzeba mówić. No i pamiętajcie sobie trzymać jak najniższe możliwe ciśnienie w oponach. Widzicie, jakie tu są oponki, a i tak to fajnie idzie, tam mam góreczkę taką dosyć. No i zapięta blokada jest, nie? Cały czas. Przerobiona zresztą po majstrowemu. I tyle. No i jeszcze jedna najważniejsza rzecz. Jak siedzicie sobie tutaj na tym ciągniku waszym, ja orzę akurat na regulacji, nie wiem czy to jest siłowa, na podnoszeniu tak jakby cały czas, nie? Znaczy na podnoszeniu, na trzymaniu podnośnika, że on nie pływa sobie. Czemu? Bo pamiętajcie sobie zawsze trzymać odpowiednią ilość materiału na korpusie, żeby pierwsza skiba bądź druga skiba nie szła wam, znaczy zazwyczaj pierwsza skiba wam pójdzie głębiej. Jeżeli widzicie, jak teraz idzie materiał, że dotyka do, to, do dołu ścinacza, znaczy inaczej, jeżeli widzicie, że na drugiej skibie idzie w ten materiał w ten sposób, nie wiem czy to widać, że dotyka, dotyka ścinacza tylko i wyłącznie, to pierwszą skibę ustawiamy również tak samo. Nie wpierniczamy jej jak najgłębiej, żeby kryła jak najszerzej, żeby pokryło nam jak najszybciej pole, tylko żeby były obie równe, bo wtedy wychodzi coś takiego, nie?
Dobra, kończę, bo mnie robota goni. Jeszcze muszę dzisiaj do miasta jechać, jakieś buty sobie chociaż kupić na Wszystkich Świętych. Przecież wczoraj kościelne buty wziąłem do orania. Nie, no żartuję. Jakby coś, to piszcie po więcej w komentarzu, na pewno odpowiem. Można się na jakiegoś Discorda, TeamSpeaka, cokolwiek zgadać. Wszystko wytłumaczę, wszystko powiem tak, jak ma być. I tyle. Miłych orek i spokojnej zimy przede wszystkim. Na razie.